Pierwszy czerwcowy wtorek z optometrystą. Zatem poruszamy dwa tematy. Dzień dziecka i okulary przeciwsłoneczne. Jak dobrać, na jakie rzeczy zwrócić uwagę, czy dzieci powinny nosić okulary przeciwsłoneczne, jak sprawdzić certyfikat i u kogo kupować okulary przeciwsłoneczne, żeby naprawdę chroniły nas przed światłem UV. Zapraszam serdecznie. Gdy tylko słońce zaczyna mocniej świecić, zaczyna mocniej przygrzewać, to zaczynamy zastanawiać się nad tym, jak chronić swoje ciało przed promieniowaniem UV. Mam nadzieję, że wszyscy zdają sobie sprawę, że samo promieniowanie UV jest szkodliwe dla naszej skóry, dla naszych oczu, dla całej powierzchni ciała, na którym to promieniowanie jakby powoduje może nie tyle tylko starzenie, co może powodować dodatkowe zwyrodnienia, choroby skóry, czy też w przypadku oczu przyspieszyć proces zaćmy, tak? Wtedy, kiedy ona będzie powstawała, może spowodować skrzydlika, albo nawet być przyczyną przyspieszonego AMD, czyli zwyrodnienia siatkówki. Na co powinniśmy zwrócić uwagę? Przy wyborze okularów przeciwsłonecznych oczywistym jest, że ważna jest wygoda, ważny jest dobrze dopasowany kształt oprawy, ale też najważniejsze są certyfikaty potwierdzające, że te okulary przeciwsłoneczne będą nas chroniły przed właśnie promieniowaniem UV. Jest to szczególnie ważne ze względu na to, jeżeli kupimy pierwsze, lepsze, bazarowe, z nie wiadomo jakiego źródła pochodzenia okulary, to tak naprawdę zakładając przyciemnione szkiełko, nasza źrenica rozszerzy się ze względu na to, że jest po prostu troszeczkę ciemniej i jeżeli tego filtra UV nie będzie w tych okularach, to tego UV tak naprawdę do tego naszego oka wpadnie więcej. Zatem to jest taki ogromny argument za tym, żeby naprawdę kupować okulary przeciwsłoneczne w sprawdzonych źródłach, tam gdzie one pochodzą od dobrych producentów i faktycznie sprzedawca, optyk, czy w sklepie sportowym, czy sprawdzimy te certyfikaty właśnie na stronie producentów, czy one są naprawdę adekwatne i naprawdę będą chroniły naszych oczu. Słuchajcie, temat nie dotyczy tylko dorosłych, temat dotyczy również dzieci. Dzieciaki, ponieważ i to małe, i to duże, bardzo często jesteśmy z nimi na dworze, jesteśmy z nimi na spacerach, jesteśmy z nimi nad jeziorem i one również są narażone dokładnie na te same słońce, na to samo UV. I pamiętajmy jeszcze jedną rzecz, że UV jakby najbardziej doskwiera nam, jakby najbardziej dociera do oczu w godzinach pomiędzy 9, 11, a także 14 i 16. Nie o 12, ze względu na to, że o godzinie 12, gdy słońce jest pionowo ustawione i sięga zenitu, to wtedy nasze łuki brwiowe bardzo dobrze chronią nasze oczy właśnie przed tym światłem. Z kolei, gdy słońce jest niżej, to wtedy tego światła dociera do naszych oczu zdecydowanie więcej, więc pamiętajmy, że w tych godzinach, ale także gdy zajmujemy inne pozycje, na przykład dziecko jest w wózku, czy na przykład w samochodzie, czy w jakiejkolwiek innej pozycji, to chrońmy jego oczy przed światłem słonecznym.
I oczywiście też ogromna uwaga, światło słoneczne nie jest niebezpieczne tylko latem. Ono jest niebezpieczne zimą również, ono jest niebezpieczne i wiosną, i jesienią. Pamiętajmy, że gdy jesteśmy nad wodą, to tak naprawdę światło słoneczne pada z góry, ale odbija się również od tafli wody i również będzie źródłem większej ilości promieniowania UV, które dotrze do skóry i do oczu. Takie same zjawisko ma się w przypadku śniegu i o tym też pamiętajmy zimą, żeby okulary przeciwsłoneczne cały czas nosić. Kolejnym zagadnieniem, które możemy poruszyć jakby w tym miejscu, jest efekt polaryzacji. To, żeby mieć okulary przeciwsłoneczne, które również polaryzację mają. Zdecydowanie lepiej się przez nie patrzy, zdecydowanie mniej jest odblasków, zdecydowanie lepiej prowadzi się samochód czy wszystkie sporty z jazdą rowerem jakby na czele, lepiej wykonuje się w okularach przeciwsłonecznych z polaryzacją. Podobnie się ma właśnie ze wszystkimi sportami wodnymi, tam gdzie właśnie tych odbić od powierzchni wody, tam gdzie jest mokro, jest zdecydowanie więcej. Zatem dzisiaj reasumując temat, zobaczcie, każdego z nas dotyczy słońce, każdy z nas lubi bardzo, bardzo ciepłą pogodę, która zbliża się do nas dużymi krokami, więc zadbajcie o swoje oczy, nie oszczędzajcie na okularach przeciwsłonecznych, czy to dla siebie, czy to dla swoich dzieci. Przemyślcie sprawę polaryzacji i oczywiście dobierzcie sobie takie okulary, żeby pasowały Wam i kolorystycznie, i kształtem, i żebyście po prostu się w nich dobrze czuli, żeby je nosić latem, zimą i wtedy, kiedy będziecie potrzebować. Pamiętajcie o swoich dzieciach i bawcie się dobrze, ponieważ dzisiaj jest Dzień Dziecka i na pewno wszyscy wyjdziemy na zewnątrz świętować te wspaniałe święto. Pamiętajcie również, że my jako Ćwiczę Oko z racji tego, że dzieci są naszym priorytetem i dzieci tak naprawdę nas motywują i one są naszym celem, dla których tak właściwie pracujemy, zaczęliśmy pracować i będziemy pracować, to dzisiaj świętujemy ten Dzień Dziecka i uruchomiliśmy na naszym sklepie ogromną wyprzedaż, ponieważ wszystko jest obniżone o 30% w momencie, kiedy zastosujecie w koszyku kod dzieciaki. Zatem jeżeli ktoś posiada ten kod, chce zrobić zakupy, to 30% jest dla niego. Wystarczy tylko wejść, Ćwiczę Oko, sklep.ćwiczeoko.pl i tam w koszyku, gdy już uzupełnicie zakupy, to w tym momencie wpisujecie ten kod. Pamiętajcie również, że na sklepie są dwie nowości, jest wykres Dondersa i karty badania optometrycznego, więc jeżeli jesteście specjalistami, to te dwa produkty zdecydowanie ułatwią Wam pracę w gabinecie. Tymczasem bawcie się dobrze, odpoczywajcie dzisiaj i życzę Wam wiele, wiele, wiele słońca i oczywiście dobrej ochrony Waszych oczu przed promieniowaniem UV. Serdecznie pozdrawiam, Basia Pakuła.